Halo, halo, dzień dobry. Witam serdecznie, kochani. Przychodzę do Was z zaproszeniem. Robiłam już jeden filmik, ale ten jest z tak zwanym uaktualnieniem. Więc tak jak z tyłu na zdjęciu widzicie, zapraszam Was serdecznie na Festiwal Świadomego Życia i Zdrowia siódmy ósmy październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I są to dwa dni cudownych prelekcji, wykładów, ale również wspaniałych wystawców, którzy będą mieli i ekologiczne produkty, rękodzieła, o czym Was jeszcze powiadomimy. Także teraz pozwolę sobie Państwu przeczytać trochę na temat naszego festiwalu. Miejsce spotkania to jest Hotel Garden w Bolesławcu, ulica Piastów czternaście. Plan spotkania, jaki przewidujemy, czyli rozpoczynamy siódmego października o godzinie dziewiątej trzydzieści. Pra-, prawdopodobnie, jak zawsze, zaczniemy hymnem wolnych ludzi, którą możecie zobaczyć na, na filmie, czyli bierzemy się za ręce z tą cudowną piosenką, śpiewamy razem, radujemy się, żeby z taką cudowną energią radości wejść w te, w to piękne wydarzenie. Prelekcję zaczniemy o godzinie dziesiątej po, przywita-, po tańcu przywitalnym, oczywiście dla tych, którzy chcą się wziąć za ręce i z nami razem radować. Między trzynastą a czternastą jest przerwa obiadowo, obiadowa dla chętnych. Ja organizuję w Gardenie, zamawiam obiad integracyjny, który możecie sobie, obiad jest za wcześniejszym zakupem, ja to wszystko zamawiam, ponieważ hotel pozostawia nam trzy sale do dyspozycji i, i będzie restauracja, w której będzie, będzie serwowany ten obiad integracyjny, ale tak jak powiedziałam, dla chętnych, którzy zapłacą za ten obiad wcześniej. Zakończenie spotkania przewidujemy o godzinie osiemnastej, osiemnastej trzydzieści i później jest chwila przerwy, żeby panie kelnerki mogły się przygotować do tego, żeby uszykować stoły i o godzinie dwudziestej lub dwudziestej trzydzieści, to w zależności od tego, jak zaplanujemy prelekcję, ponieważ w sobotę jest dłużej, więc Da, podamy jeszcze do informacji i zabawa jest do drugiej albo drugiej trzydzieści w nocy, w zależności od tego, o której się rozpocznie. Towarzyszył nam jak zwykle będzie duet ojciec i syn, niezastąpiony, sprawdzony Tadeusz i Marcin Pełech. Dzień drugi, ósmego, rozpoczynamy o godzinie dziesiątej prelekcjami, przerwa obiadowa ponownie między trzynastą a czternastą, także obiad integracyjny. W info jest podane, Ania Sadowska jest osobą kontaktową do zakupu biletów, opłaty za stoiska i za obiady. Także w info macie tutaj konto i planujemy zakończenie spotkania o siedemnastej. Wszystko jest oczywiście ruchome. Podam Państwu już potwierdzoną listę prelegentów. Jest to nasza kochana Aja Iskra, która nie opuszcza żadnego spotkania, ani tanecznego, ani prelegent, jako prelegentka. Małgosia Lorenz także, jest to para Małgosia i Krzysiu Lorenz. Są to cudowne istoty, które również są z nami niemalże od początku tych imprez i także do Małkowa, do Pałacu Małków jechali z nami. Mam już tytuł prelekcji, który mi Małgosia podała, Oczekiwania kobiet i ich konsekwencje zdrowotne. Będzie z nami także Jakub Kuśpit, Bronimy munduru dla przyszłych pokoleń, będzie lekarz Anna Furmaniuk, będzie Grażynka Gora z Niemiec, z Düsseldorfu, Jedność świata i wychodzenie ze stereotypów. Będzie Elżbieta Grabowska, która również z nami jest po raz kolejny na festiwalu. Online połączą się z nami Agnieszka Stalkoper, Agnieszka krótko, bo ma jeszcze tam jakąś imprezę, nasz kochany Zygi z Teksasu. I będzie z nami także Krystyna Maciąg, dziennikarka niezależnej telewizji Janusza Zagórskiego N T V. Będzie z nami kochana Ania Mazurczyk. Czyste pożywienie w zatrutych czasach. Czy można żyć zdrowo i nie zbankrutować? Zygfryd Ciupka, Janusz Zagórski, właściciel niezależnej telewizji N T V, Agnieszka Skotnicka, Czysta dusza, czysty dom. Bardzo ciekawy temat. Anna Taran, Fala życia w tańcu spontanicznym. Bardzo się cieszę, że Ania potwierdziła swój przyjazd. Będzie także mąż Ani, znany nam kochany Marek Taran. I tematem będzie święta ladacznica, sekret kobiecej mocy. Ja miałam przyjemność być na warsztatach w czerwcu Z Anią i Markiem Taran, także byłam na warsztacie właśnie Święta Ladacznica. Będzie z nami także już po raz kolejny doktor Andrzej Kaczorowski z tematem doskonalenie umysłu z wykorzystaniem potęgi podświadomości w imagoterapii. Będzie również Anna Sadowska, Dariusz Młynarczyk, plantacja konopi pod Ślężą, także temat jeszcze Darek nie podał, Milena Michalak, komórki macierzyste, droga do regeneracji organizmu, Wiesław Surzyn, żywność funkcjonalna na straży zdrowia, Maciej Witkowski, Artur Michułka, Zdzisław Oszczęda, woda jakiej nie znamy, Damian Janasz, jak poradzić sobie ze stanami zapalnymi w organizmie, Andrzej Grzybowski, to też prelegent, który jest z nami już kolejny raz. Kim jesteśmy? Marta Piotrowska, problem, totalna biologia, pięć praw natury, problemy skórne i ich pierwotna przyczyna. Będzie z nami Georg Grabowski, którego poznałam w Łodzi na kongresie, jak byłam, wpływ terapii kamertonami na układ komórkowy krwi. Będzie z nami także Aldona Chojnacka z refleksologią i będzie z nami także Monika Żurko-Ligocka z cudownym tematem wody. Podczas festiwalu będą dwie sceny, scena główna i scena satelitarna. Na miejscu jest hotel, jest już niewiele pokoi, ale, ale jeszcze są. Zasada jest taka, proszę Państwa, że po prostu trzeba wpłacić minimum na wieczorek taneczny lub na stoiska czy bilety, żebym ja miała pewność, że ktoś przyjedzie rzeczywiście, że ten hotel z dobroci, którego mógłby skorzystać kto inny, a ktoś zamówi i po prostu nie przyjedzie, więc dla mnie takim gwarantem jest, że wpłata na jakąkolwiek z tu części festiwalu, wtedy jeszcze te kilka pokoi, które nam zostały, mogę zarezerwować na zasadzie, tak jak mówię, kto pierwszy, ten lepszy, nie robię tutaj wyjątków. Więc w pokoju dwuosobowym nocleg kosztuje sto dziesięć złotych ze śniadaniem i sto pięćdziesiąt złotych w pokoju jednoosobowym ze śniadaniem. Ilość jest miejsc ograniczona naprawdę, ponieważ mam tylko dwadzieścia sześć pokoi do dyspozycji. Więc jeżeli chodzi o zabawę, możecie wpłacić na moje konto Zofia Hołod-Golis. Podaję konto, bo może w info nie będzie widoczne. dziewięćdziesiąt pięć dziesięć dziewięćdziesiąt dziewiętnaście pięćdziesiąt pięć cztery zera trzy zera i jeden pięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt sześć. W temacie proszę wpisać imię i nazwisko, ilość osób, numer telefonu i na przykład wieczorek taneczny.
W sprawie obiadu integracyjnego, miejsca dla wystawców, zakupu biletu na imprezę Anna Sadowska. Podaję numer telefonu sześćset jeden czterysta trzydzieści sześćset dziewięćdziesiąt dwa i podaję numer konta do Ani pięćdziesiąt, Anna Sadowska pięćdziesiąt dziewięć jedenaście czterdzieści dwa tysiące cztery cztery zera trzydzieści siedem zero dwa osiemdziesiąt trzy siedemdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt pięć czternaście. W temacie proszę wpisać imię i nazwisko, numer telefonu. Numer telefonu jest nam potrzebny, ponieważ jak nagła sytuacja jakaś, że trzeba zadzwonić, porozumieć się, to żeby gdzieś nie szukać w wyciągu z banku mamy to. I proszę wpisać obiad, bilet, miejsce dla wystawcy lub to, za co płacicie. Artur Michułka podaje numer telefonu sześćset dwieście siedemdziesiąt osiem czterysta dziewięćdziesiąt jeden. Ogólne informacje dotyczące festiwalu, wieczorku taneczne, tanecznego i imprezy. W czasie trwania festiwalu będzie dostępna strefa chilloutu, czyli strefa ciszy. To będzie to zupełnie inne pomieszczenie, w którym możecie robić mini warsztaty. Zgłosiła się już pani, która chciałaby robić takie dwugodzinne ustawienia metodą Berta Hellingera. A więc można robić masaże, refleksologię, masaż dźwiękiem. Będzie Ania, która będzie robiła właśnie masaż dźwiękiem i inne zabiegi bądź konsultacje wymagające ciszy i spokoju. Odpowiedzialny za strefę chilloutu jest Andrzej Kruszewski i do niego kierujcie propozycje swoich usług w czasie trwania całego festiwalu. Podaję numer telefonu do Andrzeja sześćset osiem zero szesnaście siedemset piętnaście. I no, w wydarzeniu, jeżeli ktoś jest na Facebooku, to są, mm, jest podane menu, jakie be-, będziemy mieli na imprezie, ponieważ opłata za wieczorek taneczny to jest menu i opłata D J-a. Potwierdzonych na ten moment początkowo mamy wystawców Georg Grabowski, terapia kamertonami, zdjęcia mikroskopowe krwi, Milena Michalak, komórki macierzyste, Wiesław Surzyn, żywność funkcjonalna, Darek Młynarczyk, konopie, Anna Sadowska, świat olejków, ziół, nano, pierwiastków, Artur Michułka, zdrowy kręgosłup, będzie Karol z solą i innymi ciekawymi, ale to niespodzianka, bo spotkałam również tych cudownych ludzi na kongresie w Łodzi.
Będę również ja miała sok z trawy jęczmiennej i chlorellę, o której mówi Ania Mazurczyk, która będzie także prelegentką, i również nanotechnologia, czyli elektrody technologii dwudziestego pierwszego wieku. Będzie również Zdzisław Oszczęda z wodą plazmową Nantes, Monika Żurko-Ligocka, Moc wody, moc życia, Aldona Chojnacka, refleksologia, zabiegi. To jest, to są na razie te istoty, które mi potwierdziły, że będą. Także zapraszam serdecznie na ten festiwal, który będzie pod patronatem medialnym telewizji Bolesławiec. Jest to telewizja zewnętrzna. Wielka wdzięczność, że przyjęliście nasze zaproszenie. Będzie także patronat telewizji A T V B Artura Borowskiego z Warszawy. Jeszcze czekam na odpowiedzi innych y, y, instytucji, że tak powiem, gazet, telewizji. Wystosowałam swoją prośbę do Gazety Ziemi Lubańskiej, ponieważ jak organizowałam imprezy w ziemi, w Lubaniu, to były to niezapomniane spotkania, światowe spotkania miłośników i walców tęczowej i pani Tereska Kraska, dziennikarka Ziemi Lubańskiej, zawsze przybywała i cudowne artykuły o nas robiła. Chcielibyśmy, żeby jak największa ilość ludzi dowiedziała się o naszym wydarzeniu, żebyś, żeby przybyli ludzie z Zgorzelec, Lubań, Legnica, tutaj te okolice. Ja powiem tak, przyjeżdżają do nas ludzie z Italii, ze Szwajcarii, z Niemiec, no nie wiem, może jeszcze z, będą skądś jakieś niespodzianki, przyjeżdżają z głębi, z daleka z Polski. A więc y, zwracam się do tych ludzi, którzy chcą przybyć. Jeżeli chcecie przybyć tylko coś kupić do wystawców, gdzie będzie bardzo różnorodne, mm, różnorodni wystawcy, będzie również y, scena satelitarna, która będzie na zewnątrz, y, żeby mogli, żeby mogła usłyszeć jak największa ilość ludzi o tym, co będą mieli do powiedzenia cudowni prelegenci, wystawcy. Będziecie mogli posłuchać o, o tych cudownych rzeczach, które mają dla was.
Także kochani, przeczytałam takie podstawowe, zachęcające informacje. Oczywiście lista nie jest, że tak powiem, pełna. Przeczytałam Wam to, co mamy potwierdzone. Wciąż jeszcze czekam na, na potwierdzenia i prelegentów, i wystawców. Także jest już lista tak zwana rezerwowa prelegentów, więc kochani, na nasz festiwal naprawdę zjadą się cudowni ludzie. Być może zjawi się ktoś, z kim będę miała rozmowę. Rozmowa, która, a nie powiem, bo już mnie język swędzi, nie powiem. Być może będzie tak, że przyjadą osoby jako niespodzianka. A więc kochani, widzimy się w październiku w Bolesławcu na tym cudownym, dużym spotkaniu. Zapraszam serdecznie. Do zobaczenia. Dziękuję za uwagę.